Witam w kolejnym odcinku z Until Dawn, moi drodzy. Gramy jako Emily, ale oczywiście jesteśmy cały czas z Mattem. Wcześniej był Matt, teraz grywalną postacią jest Emily, więc dużo się nie zmieniło oprócz tej postaci, którą <laughs> sterujemy. Dobra, mieliśmy ostatnio styczność z jelonkami, dobrze mówię, czy łosiami? Nie, to chyba jelenie były. No i miałem, słuchajcie, już takie lekkie zwątpienie, że Matt przeżyje. Jakoś się tam udało i po prostu przeżyliśmy. Ale mało brakowało, abyśmy spadli ze skarpy. Natomiast jakoś z tego jeszcze wybrnęliśmy, więc nadal ta dwójka trzyma się razem.
Jeśli uda nam się kogoś złapać przez radio, powiemy, że potrzebujemy pomocy.
Uda się.
Tylko co będziemy robić w tym czasie?
Wrócimy do schroniska i zbierzemy wszystkich.
O Boże, tylko nie tam. Nie lepiej zostać tutaj, wiesz, na wypadek, gdyby ktoś chciał się z nami skontaktować.
Przede wszystkim musimy odpalić to radio.
No i właśnie, udajemy się do wieży przeciwpożarowej, aby skontaktować się z kimś, kto mógłby nam pomóc. Czy to się uda, nie wiem, ale wieża już jest przed nami. Uuu. Czerwone światełko. Na początku myślałem, że ktoś tam stoi, ale tak było. A może jest tam?
O, ale daje po oczach.
Co ty nie powiesz?
Nic nie widzę. Co to jest?
To tylko zwykła lampa. Zapewne jest czujnikiem ruchu.
Czy aby na pewno to jest czujnik ruchu? Czy może ten koleś, który siedział przy tych kamerach, znowu majstruje i ma tutaj wzgląd na wszystko? Stawiałbym na to drugie. No ale zobaczymy. Zobaczymy, czy na górze znajduje się radio. Znajdować powinno się znajdować, ale czy jest sprawne? To jest druga kwestia. Okej. Drabina jest. O, zgasło. No może rzeczywiście to była czujka. Tu chyba nic nie ma, nie wiem, nie widzę, żeby się coś świeciło. Coś, co można podnieść. Dobrze. Jest druga drabina. Tutaj chyba także, nie wiem, nic takiego nie widzę. Więc chyba wiecie co, wejdziemy po prostu na górę.
Ech, czemu tak wieje do cholery?
Już prawie jesteśmy!
Nie wiem, być może dlatego, że jesteśmy w górach. Tam zazwyczaj wieje. No dobra. Otwórz. Sezamie się. No, wejdziesz? Wejdziesz, wejdziesz.
Wszystko okej?
Tak.
No dobrze, jesteśmy na górze. Tutaj jest chyba te radio.
To działaj. Świetnie, nie ma prądu. Musi być tu gdzieś jakiś włącznik czy coś.
Okej. <laughs>
Okej, czyli nie ma prądu.
Prądu nie ma. Ale lampa się świeciła. Przypadek? Missing.
Wybacz, Hanna, jeszcze się nie znalazłaś.
Zaginiona. Czy widziałeś, widziałaś tę osobę?
Po tym, co było, ich zniknięcie wydaje się mieć coraz więcej sensu.
No dobra. Stara karta. Stara informacja dotycząca właśnie Hany. Widzę, że chyba tutaj nic ciekawego nie ma, więc wejdźmy obok. Zobaczmy przez te drzwi. Za tymi drzwiami co się znajduje. Dobra, to jest na zewnątrz. Mam złe przeczucie. O proszę.
No zajebiście, znalazłam!
Dobra robota.
Okej, no to punkt dla Mata i Emily.
Spróbujmy teraz.
O, działa. Wybacz, ty też jeszcze nie znalazłaś Beth.
Beth Washington.
No już nieaktualne.
Tu posterunek straży. Odbiór.
Coś tam działa.
Halo? Jest tam kto? Halo? Proszę, odezwij się, jeśli nas słyszysz. Potrzebujemy pomocy. Odbiór, odbiór! Kurde.
Halo?
O, dzięki Bogu! Proszę, potrzebujemy pomocy!
Halo, czy ktoś próbuje nawiązać łączność? Tu posterunek Straży Parku Narodowego w hrabstwie Blackwood. Sygnał jest bardzo słaby. Proszę mówić wyraźnie i powoli. Odbiór.
Proszę, błagam, proszę, pomóżcie nam! Utknęliśmy na górze Blackwood, a w okolicy grasuje psychopata!
Jeśli mnie słychać, proszę powtórzyć zgłoszenie. Nie jestem w stanie zrozumieć ani słowa.
Potrzebujemy pomocy!
Odbiór. Halo? Proszę podać swoje imię. Odbiór.
O Boże, dobrze. Tutaj... Nazywam się Emily. Halo?
Nie słyszę wyraźnie. Proszę powtórzyć. Odbiór.
Jesteśmy na górze Blackwood przy schronisku narciarskim. W okolicy grasuje morderca i zabił już jednego z naszych znajomych. Boże, błagam, pomóżcie nam, błagam!
Poprawka. Zabił chyba dwójkę. O fuck. Dobra, zaczyna się.
Czujnik ruchu coś wykrywa. Pewnie zasrany jeleń.
Przyjąłem, proszę pani. Proszę zachować spokój i pozostać na miejscu. Wyślemy po was helikoptery, gdy tylko uspokoi się pogoda. Odbiór.
Co? Kiedy? Kiedy będziecie?
O świcie, najwcześniej. Nie przez świtem. Odbiór.
O Boże, on tu jest! Idzie po mnie!
Co to było, kurczę? To nie był człowiek. A może i człowiek?
O Boże, Matt, co się dzieje?
Wieża! Cholera! Nie ruszaj się! Chyba twoje.
Emily! Emily!
Dobra, nie spodziewałem się, słuchajcie, tego, co widzę przed sobą.
Halo? Powtórzyć, odbiór.
Kurwa mać!
Zaglądać nadajnik.
A nie! Proszę, nie! Cholera!
No nie wierzę, słuchajcie, zgniotło ją chyba, tak?
Kurwa mać! Cholera!
Matt!
A nie, żyje jeszcze.
Matt, pomóż mi, błagam!
Idę! Już idę! To jest cholernie niestabilne!
Matt, musisz coś zrobić i to teraz! Na co ty czekasz?
Już myślę! Daj mi się skupić!
Nie myśl, idioto, tylko zabierz mnie stąd natychmiast!
Emily, jesteś zdenerwowana, musisz się uspokoić. Wszystko będzie dobrze.
A, przestań gadać, żygam ty!
Ej, koniec! Przestań na mnie wrzeszczeć i pozwól mi działać, okej?
No ta, jasne. Nie śpiesz się, przecież ja się stąd nigdzie nie wybieram!
Spróbuję się do ciebie dostać i cię stamtąd wyciągnąć.
No to teraz zabierz mnie z tej cholernej wieży, błagam, Matt, zrób coś tylko szybko, proszę!
Już idę. Już.
O kurwa! Matt!
Nie chcę tego przeważyć. Emily!
Ale Matt przynajmniej żyje. Wydaje mi się, że jakbyśmy tam zostali, to byśmy obydwoje zginęli, wiecie co? To już ledwo tam się trzymało. I gdybym próbował ją
Nie było jej na górze?
Nie wiem, nie widziałem jej. Musiała chyba zejść na dół.
uratować...
Ja też jej nie widziałam.
I gdybym pewnie próbował ją uratować, to pewnie byśmy razem tam zlecieli. Albo przynajmniej ja sobie tak to tłumaczę. <laughs> Nie wiem. Dobra. Wow.
Co się stało naprawdę?
Kurde, no co się tutaj dzieje?
Co jest, kurczę? Ta świeczka się sama zapaliła? Tam jest tylko te zdjęcie, które już chyba z 3 razy oglądałem.
Chris. Chris, chcę tylko powiedzieć. To, co się stało w szopie. Wiem, jakie to dla ciebie ciężkie. Byliście z Joshem przyjaciółmi.
Ashley, przestań.
Nie, ja muszę to powiedzieć. Dziękuję. Dziękuję, że uratowałeś mi życie.
Ash, a co innego miałem zrobić? Nie mogłem pozwolić, żeby coś ci się stało. Nie tobie. Ash, w porządku?
Tak, tylko... Ja wiem, że byliście z Joshem kumplami, Chris.
Znajdźmy Sam. W tej chwili to jest najważniejsze.
No ale, o mój Boże!
Ashley, ej, przestań, okej? Nie chcę teraz myśleć o tym, co się stało.
Chris!
Teraz szukamy Sam.
Jest tu coś.
Spójrz na to. Chris, co tu się stało?
Ekspertem kryminalistyki nie jestem, ale wygląda na rzuconą.
To jest znowu!
Kurczę, znowu to samo. Znowu ten sam patent <laughs> z zamykaniem się drzwi za nami.
Ale to powalone.
Może sobie darujemy te drzwi i zobaczymy, co jest tu. Kolejne. Co się dzieje? Jedne się zamykają, drugie się otwierają. Co to było?
Czekaj chwilę. Czy też to widziałeś?
To była Sam?
A czy co widziałem?
No to, Chris, to!
Jak jest znowu to?
No taki prześwitujący kształt, coś jak duch.
O rany.
Przysięgam! Czemu nie chcesz mi wierzyć? Mówię, że go widziałam, tak? To nic nie znaczy?
Przeszliśmy prawdziwe piekło, okej? Twój mózg jest usmażony. Mój to już w ogóle. Nie ufam nawet temu, co sam widzę.
Wydaje mi się, że to była Sam, ale czemu się nie odezwała do nas?
Nie! Mylisz się! Widziałam go i jestem tego pewna, Chris!
Dobrze, już dobrze. Może faktycznie coś widziałaś. Spróbujmy zachować spokój.
Odbija nam tutaj, czy co?
No to już ostatnie miejsce, w którym może być Sam.
A może pójdziemy poszukać pozostałych, co?
A jeśli Sam nas potrzebuje? Jeśli ma kłopoty?
O Boże!
Chodźmy.
No dobrze. Kurczę, z tymi drzwiami, wiecie co tutaj jest? Nie wiem, o co chodzi, ale dlaczego one się wszystkie same otwierają? Znowu do tej piwnicy. Kurczę, no nie.
Wow, to chyba jakieś jaja.
Co tu się kurwa wyrabia?
Wow.
O kurde, ale się wystraszyłam.
Potrąciłaś to, nie? Dobrze mówię.
Nie! Chyba nie, to znaczy nie wiem. Jezu, czemu to wszystko zrobiło się takie straszne? Same z siebie zapalają się świece, zatrzaskują się drzwi i jeszcze to widmo, czy co to było?
Ashley, naprawdę chyba doszukujesz się drugiego dna tam, gdzie go nie ma.
Nie mów mi, że nie widziałeś tej białej, prześwitującej sylwetki, która nas minęła.
No, może mamy zwidy.
Nie mam żadnych zwidów.
Wiesz, ja też sporo widziałem. Widziałem, co się stało z Joshem. To w tym momencie jakoś bardziej mnie martwi.
Och, Chris. Wiem. Stój! Czekaj, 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 Chris, duch!
Co?
Nie widziałeś go?
Nie.
Bo gapiłeś się na telefon, parówo! Tweetujesz sobie? Hashtag lata za nami pierdolony duch?
Aż uspokój się, okej? Tu nie ma żadnego ducha. Niby czemu miałby być? Odbija ci przez to, co stało się z Joshem i...
Nie słuchasz mnie, tam był duch! Widziałam go, wyglądał jak Hanna, rozumiesz?
Że...
Jak Hanna!
Bardzo przepraszam, co niby?
Czy może jak Beth?
Jezu, aż co, myślisz, że śledzą nas od zakończenia seansu?
Nie wiem, możliwe!
Nie śledzą, rozumiesz? Bo duchy nie istnieją, kapujesz?
Okej, to kto z nami rozmawiał podczas seansu, Chris?
Nie wiem. Wow!
Jak to się stało?
Jak obraz może tak sobie odpaść ze ściany?
Dobra, ja już, słuchajcie, się pogubiłem. To jednak chyba nie było Sam.
O, klucz.
Kurczę, stoi tam.
O Boże! Tam, patrz tam! Chyba nie powiesz, że tego nie widzisz.
Wow,
No!
to jest...
Też to widzisz?
Nie wiem, ja tylko... <laughs> To jest jakieś wariactwo.
Chris, to pokazuje nam drogę.
Co tu się dzieje? Słuchajcie, na razie wygląda na to, że mamy tak, jakiegoś seryjnego mordercę, jakąś dziwną bestię i na dodatek jeszcze duch.
O, nie wierzę w to. Zobacz, patrz, Chris.
Domek dla lalek.
Widać coś przez okno.
Czemu? Co? Co widać? Małe meble?
Nie, jakąś scenę z lalkami i tak dalej.
Ta?
Siostry.
Patrz, ten klucz. Chyba pasuje, mówiłam ci, ten duch nam pomaga.
Zaraz, zaraz, chwila, moment, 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 moment. Co tu się dzieje?
Boże, przypomina.
Więcej niż przypomina, to my. Chowamy się przed Hana. To zeszły rok.
Ale to jest takie dokładne, siedzę tam, gdzie siedziałam, ma tak samo.
No ktoś to ustawił. Kto też tam był.
Albo to coś, co nas obserwowało.
Może to jest jakieś ostrzeżenie. Ktoś to tu zostawił, żeby sobie zrobić z nas jaja.
Nie, to musi być duch. Chce nam powiedzieć, że to ten psychol zabił Hanę i B.
Myślę, że to ten skurwiel próbuje nam zrobić wodę z mózgu.
Ale po co miałby to tu zostawić, Chris?
Chce nam przekazać, że nas wszystkich wykończy.
Jezu Chryste.
A, Boże!
O Boże.
To dziennik Hany.
Pamiętnik. Mama w końcu się zgodziła. Zaproszenia poszły w świat, czyli impreza to już pewniak. Tylko dobija mnie to czekanie. Jak na razie potwierdzili się, aż Matt i Sam. Mike jeszcze nie dał znać. Nie mogę, Mike też będzie. Dzwonił po południu do Josha.
To, że wszyscy będą tu razem na tym szczycie, będzie naprawdę cudownie.
Ha, koniec czekania.
Kominek, gorące kąpiele i super słodki Mike. Tak się cieszę, że spędzę z nim czas. Nie mogę tego czytać. To takie smutne, Chris.
Okej. No tak, ta dziewczyna się kochała w Mike'u.
To stamtąd.
Dobra, moi drodzy. Skończymy w tym miejscu. Jeśli wam się odcinek podobał, zapraszam na kolejny. Robi się coraz ciekawiej, więc, moi drodzy, warto czekać na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć!